Cześć i dzień dobry. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Podcast Rozwojowy. Jestem Dariusz Doroziński i dziś porozmawiamy o jednej z form prowadzenia własnego biznesu, a mianowicie o marketingu sieciowym. Czym jest marketing sieciowy? Jakie ma wady i zalety? Dlaczego warto się nim zainteresować? Zapraszam do słuchania. Moja historia z marketingiem sieciowym zaczęła się w dwa tysiące szóstym roku. Przyniosła go wówczas do domu moja mama. Jako nastolatek byłem przekonany, że wiem wszystko o wszystkim, że pozjadałem wszystkie rozumy i podczas jednego ze spotkań z liderami tego biznesu usiadłem z boku na kanapie, aby się przysłuchiwać i jak mi się wówczas wydawało, zdemaskować oszustów, którzy próbują wciągnąć moją mamę w jakiś podejrzany interes. Okazało się jednak, że idea, która stoi za M L M, totalnie mnie oczarowała, ponieważ nie zarobisz w tym biznesie ani grosza, jeżeli nie pomożesz innym ludziom najpierw zarobić ich pierwszych własnych pieniędzy. Uświadomiłem sobie to już jako osiemnastolatek i zostało mi tak do dziś, a dziś mam już trzydzieści sześć lat. Od tamtego czasu jestem wierny jednej firmie, a od kilku lat buduję w jej ramach swój własny biznes. No dobrze, ale czym w ogóle jest marketing sieciowy? E, marketing sieciowy to biznes jak wiele innych. W ogólnym ujęciu w niczym się nie różni od innych biznesów sprzedażowych, usługowych czy franczyzowych. Firmy M L M opierają swój plan biznesowy na sprzedaży produktów lub usług za pośrednictwem sieci niezależnych przedstawicieli, którzy zarabiają nie tylko na własnej sprzedaży, ale także na sprzedaży osób, które zaprosili do współpracy. Natomiast M L M z perspektywy osoby takiej jak ja, która współpracuje z jedną z takich firm, jest budowanie własnego bizne-, biznesu i pomoc w budowaniu go innym, uwzględniając tu kilka aspektów. Um, sprzedaż, zarządzanie grupą, rozwój osobisty, taki na wielu płaszczyznach oraz bycie liderem. Marketing sieciowy jest często mylony lub uważany za piramidę finansową ze względu na często prezentowany kształt struktur, które w idealnym systemie przypominają trójkąt, czyli piramidę. Jednak piramidy finansowe są nielegalne, a firmy marketingu sieciowego istnieją często przez całe dziesięciolecia w krajach wysoko rozwiniętych, nie popadając jednocześnie na tym tle w konflikt z prawem. Najważniejszą rzeczą odróżniającą marketing sieciowy od różnego rodzaju podejrzanych przedsięwzięć jest to, że w M L M istnieje realny produkt lub usługa, która jest nabywana, kupowana przez klientów i dostarcza im jakąś wartość. Poza tym wszystkim liczące się firmy M L M posiadają legalnie działające przedstawicielstwa w każdym kraju, w którym działają, e, czego nie można oczywiście powiedzieć o wielu podejrzanych pomysłach biznesowych z TikToka lub Instagrama, które oferują często trzy tysiące procent zwrotu w trzy miesiące od inwestycji. No dobrze, ale skupmy się na moim dzisiejszym temacie.
Marketing sieciowy ma wiele zalet, które przyciągają ludzi do tej formy działalności. Wypisałem sobie kilka z nich, więc zaraz wam je przeczytam i spróbuję krótko omówić. Pierwsza z tych zalet to e, niski finansowy próg wejścia. W przypadku firmy, z którą ja współpracuję, to tylko sześćset kilkadziesiąt złotych. To znacznie mniej niż koszt założenia tradycyjnej firmy lub franczyzy. I choć wielu uważa, że istnieją lepsze biznesy niż M L M, to ja stawiam wówczas pytanie, no dobrze, ale ilu znasz ludzi, którzy mają na zbyciu od kilkuset tysięcy do kilku milionów, zł- kilku milionów złotych na otwarcie klasycznego biznesu? Bo tak dla przykładu, dwa miliony to koszt otwarcia na przykład restauracji McDonald's, która w większości przypadków jest biznesem, który daje sto procent gwarancji sukcesu. Pytanie, czy masz w tym momencie dwa miliony na zbyciu? A drugi, druga, druga zaleta biznesu M L M to możliwość działania bez rezygnacji na początku z dotychczasowej formy zarabiania. Nie musisz od razu rzucić swojej pracy na etacie lub innej działalności. Możesz zacząć od poświęcenia kilku godzin tygodniowo i stopniowo zwiększać swój czas i zaangażowanie w miarę wzrostu dochodów i przekonania się o tym, czy ten biznes działa, czy nie działa. Kolejną zaletą jest efekt zależny od zaangażowania, a nie widzimisię szefa albo założeń rynkowych. W marketingu sieciowym nie ma limitu zarobków ani sztywnych planów sprzedaży. Twoje wyniki zależą tylko od tego, ile pracy włożysz i jak skutecznie będziesz budować swoją sieć. Nie musisz się martwić o konkurencję, zmiany na rynku czy politykę firmy. Pozwolę sobie tutaj znów przywołać firmę, z którą współpracuję, bo prezesi firmy Akuna zadeklarowali pięćdziesięcioletnią gwarancję niezmienności planu marketingowego. Co to w praktyce oznacza? No to, że to, co raz zbudujesz, będzie niezmienne przez następne kilkadziesiąt lat. Nikt nagle nie zmieni warunków gry tylko dlatego, że odpowiadają one bardziej właścicielom firmy albo uprzywilejowanym z jakiegoś powodu ludziom w górze struktury firmowej. Kolejną zaletą jest brak szefa. W marketingu sieciowym jesteś sam swoim własnym szefem. Nie musisz się podporządkowywać nikomu, ani wykonywać czyichś poleceń. To ty decydujesz o swoich celach, strategiach i metodach pracy. I oczywiście możesz liczyć na wsparcie i pomoc innych przedsiębiorców M L M, ale to ty odpowiadasz za swoje działania i rezultaty. Nikt nie jest w stanie zmusić cię tutaj do niczego, do żadnej wielkości, żadnych zakupów w określonej wielkości, ani do działania w określony sposób. Kolejną zaletą są elastyczne godziny pracy. W marketingu sieciowym możesz pracować kiedy chcesz i gdzie chcesz. Nie musisz dostosowywać się do stałego grafiku, ani dojazdów do biura. E, możesz pracować w domu, w kawiarni, w parku albo na plaży, wszędzie tam, gdzie znajdziesz swoich klientów albo potencjalnych partnerów biznesowych. Możesz pracować zarówno rano, po południu, a jeżeli jesteś typem nocnego marka, to również w nocy. Możesz pracować mniej lub więcej, w zależności od twoich potrzeb i twoich możliwości.
No i kolejnym punktem jest możliwość działania offline i online. Innymi słowy, możesz wykorzystywać różne kanały komunikacji i promocji. Możesz spotykać się osobiście z klientami i partnerami biznesowymi, możesz organizować prezentacje i szkolenia, możesz dzwonić telefonicznie lub wysyłać do ludzi wiadomości tekstowe lub maile. Możesz także korzystać z internetu i mediów społecznościowych, do czego gorąco zachęcam. A szkolenia i prezentacje możesz przeprowadzać za pomocą aplikacji Zoom lub korzystając z wideorozmowy na Messengerze lub WhatsAppie. Pełna dowolność. Kolejną bardzo ważną zaletą jest to, że całe know-how dostarcza Ci firma, do której się przyłączasz. W marketingu sieciowym nie musisz wymyślać własnego produktu ani usługi, ponieważ to zrobiła już za Ciebie firma. Nie musisz też martwić się o badania rynku, rozwój produktu, jakość, certyfikaty czy gwarancje. Wszystko to zapewnia firma, z którą współpracujesz. Twoim zadaniem jest tylko pozyskać klientów i partnerów biznesowych i polecać im produkty lub usługi firmy, z którą współpracujesz. E, bo firma, z którą współpracujemy, ogarnia całą logistykę, materiały reklamowe i tym podobne. W marketingu sieciowym nie musisz zajmować się magazynowaniem, pakowaniem, wysyłką czy obsługą reklamacji. Wszystko to robi za ciebie twoja firma. Nie musisz też inwestować w materiały reklamowe, wizytówki, ulotki czy strony internetowe, bo to również dostarczy ci firma. Zazwyczaj. Dzisiaj w zasadzie wszystkie nowoczesne firmy marketingu sieciowego mają pełen wachlarz nowoczesnych możliwości. I oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyś sam przygotował własne ulotki. Możesz również sam tworzyć ogromne kampanie reklamowe w social mediach, ale jeżeli to nie jest twoja mocna strona, to ktoś zrobił to już za ciebie i nie musisz się tym w tym momencie najbardziej przejmować. Kolejną ogromną zaletą marketingu sieciowego jest wsparcie tak zwanej górnej linii, czyli osoba, osoby, która zaprosiła cię do tego biznesu. W marketingu sieciowym nie jesteś sam. Masz do, do dyspozycji osobę, która cię wprowadziła do biznesu i która ma interes w twoim sukcesie. Ta osoba może ci pomóc w nauce podstaw biznesu, doradzić ci w trudnych sytuacjach, motywować cię i wspierać cię na każdym etapie. Możesz też korzystać z doświadczenia innych liderów i mentorów twojej organizacji. Warto podkreślić, że jest to generalnie bardzo nietypowa sytuacja, ponieważ w większości biznesów, czy w przypadku pracy w korporacji, twojemu przełożonemu zazwyczaj nie zależy na tym, abyś był lepszy od niego i ostatecznie wyprzedził go na ścieżce budowania kariery. M L M wydaje się pod tym względem wyjątkowy. Kolejna korzyść to jest możliwość zarabiania już od pierwszego dnia. W marketingu sieciowym nie musisz czekać na wynagrodzenie za swoją pracę. Możesz zarabiać już od pierwszego dnia, kiedy sprzedasz swój pierwszy produkt lub usługę lub kiedy zaprosisz pierwszą osobę do współpracy. Nie ma tu żadnych opóźnień ani zwłok w płatnościach, ponieważ większość firm, które znam, wysyła towar do klienta lub dystrybutora dopiero w momencie, kiedy otrzyma płatność za zamówiony produkt. I jest to o tyle ważne, że takie firmy z tego powodu nie mają problemów z płynnością finansową.
Ale wracając do kwestii zarobków. Twoje zarobki zależą tylko i wyłącznie od twojej aktywności i efektywności. Co prawda pierwsze dochody są z reguły niewysokie. Pierwszy miesiąc może oznaczać wpływ na twoje konto kwoty w wysokości od kilkudziesięciu do kilkuset złotych. Jeżeli jednak dasz temu biznesowi czas i włożysz odpowiednio dużo pracy, to kilka kolejnych miesięcy może cię naprawdę pod względem dochodów zaskoczyć. No i ostatni punkt na mojej liście, ale równie ważny, to możliwość rozwoju osobistego. Ja sobie tu w nawiasie dopisałem wręcz konieczność, aby odnieść sukces. W marketingu sieciowym nie wystarczy tylko sprzedawać i budować sieć. Musisz też stale się rozwijać jako osoba i jako przedsiębiorca. Musisz pracować nad swoimi umiejętnościami komunikacyjnymi, negocjacyjnymi, prezentacyjnymi i liderskimi. Musisz też poszerzać swoją wiedzę o produkcie, usłudze, o rynku i o biznesie. Musisz dbać o swoją motywację, pozytywne nastawienie i wiarę w siebie. Oczywiście musisz, o ile chcesz osiągnąć sukces. My w ramach organizacji, którą budujemy, stawiamy na bycie profesjonalistami w tym, co robimy. Dlatego tak ważne jest, aby nasza wiedza i umiejętności były na odpowiednim poziomie. Zresztą nie da się zbudować dużego i solidnego, a co najważniejsze dochodowego biznesu bez odpowiednich fundamentów. No i to chyba tyle. Chyba przyznacie, że wszystko, co powiedziałem wcześniej, to naprawdę dobra reklama marketingu sieciowego. Ale on ma też swoje wady. Największym, największą w zasadzie moim zdaniem są ludzie. Zgrozo. Powiedziałem to. Tak, ludzie są największym problemem w marketingu sieciowym w momencie, gdy okazują swój brak zrozumienia tematu, brak profesjonalizmu, gdy obiecują złote góry za siedzenie na kanapie i wrzucanie postów na Facebooku, gdy w ciągu roku są już w trzeciej firmie, a ta, tak jak i poprzednie, jest najlepsza, ma najlepsze produkty i w ogóle wystarczy się zapisać, a pieniądze same będą wpływać na konto. I to właśnie z jednej strony ci nieuczciwi i nieprofesjonalni ludzie, a z drugiej ci, którzy się zapisali, ale nikt im nie powiedział, że trzeba się tutaj wielu rzeczy nauczyć i trochę zaangażować, o dziwo, tworzą dzisiaj negatywny obraz marketingu sieciowego. Do tego dochodzi zaleta, która jest jednocześnie wadą, czyli brak szefa. Jeżeli dobrze pamiętasz, wspomniałem o tym punkcie jako zalecie, ale jest to również wada, ponieważ dla wielu ludzi jest to problem, bo nie potrafią się oni sami zmotywować. W marketingu sieciowym nikt ci nie powie, co masz robić i kiedy masz to robić. Musisz sam sobie ustalić cele i plan działania i trzymać się go. Nie ma tu miejsca na lenistwo czy zwlekanie. I jest co prawda wspomniana przeze mnie górna linia, Ale to są ludzie, którzy dadzą ci wiedzę, pokażą kierunek, ale nie wykonają pracy za ciebie. I dobrze by było, żebyś to ty powiedział im, że potrzebujesz ich wsparcia, a nie czekał, aż oni do ciebie przyjdą i powiedzą, no dobrze, zróbmy w końcu coś. Niektórzy ludzie uważają marketing sieciowy za piramidę finansową, e, inni mają złe doświadczenia z firmami lub osobami, które obiecywały im złote góry, a potem zniknęły z rynku lub okazały się oszustami. Są też tacy, którzy mówią, że to nie jest prawdziwy biznes, że jest to oszustwo lub że jest to coś, czego podejmują się tylko ludzie naiwni. Wynika to ze wspomnianych przeze mnie złych doświadczeń z niektórymi, z niektórymi firmami lub osobami zajmującymi się marketingiem sieciowym, które nie dość, że były nieuczciwe, to jeszcze nie działały w sposób profesjonalny. Trzeba być przygotowanym na takie reakcje i nie dać się zniechęcić ani obrazić, szczególnie w tym pierwszym etapie, kiedy jeszcze nie mamy odpowiedniej wiedzy i pewności siebie. Nie zapominajmy jednak, że w klasycznym biznesie również zdarzają się firmy i ludzie, którzy są po prostu nieuczciwi. I jestem może trochę nieobiektywny, bo uwielbiam M L M jako formę biznesu, ale więcej wad w tym momencie nie jestem w stanie wymienić. Chętnie dowiem się od Was, jakie są ewentualnie jeszcze wady i być może podejmę się polemiki, ale podsumowując ogólnie wady i zalety marketingu sieciowego, można powiedzieć, że to biznes dla ludzi ambitnych, pracowity, pracowitych i chcących pomagać innym. I nie jest to sposób na szybkie i łatwe zarabianie pieniędzy. Bez wysiłku, bez e, zaangażowania. Nie. Sukces w tym biznesie wymaga czasu, zaangażowania i nauki. Ale jeżeli jesteś gotów podjąć to wyzwanie, to możesz osiągnąć tutaj rezultaty, których nie ma możliwości osiągnąć w żadnej innej formie biznesu. I można tutaj realizować naprawdę ambitne i górnolotne cele. To chyba na tyle. Jeżeli masz po tym odcinku jeszcze jakieś pytania na temat marketingu sieciowego lub chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, z którą ja współpracuję, o jej produktach i usługach, zapraszam do kontaktu ze mną. Chętnie odpowiem na wszystkie Twoje wątpliwości. Pokażę Ci, jak możesz zacząć swoją przygodę z marketingiem sieciowym już dzisiaj. Wszystkie dane kontaktowe do mnie znajdują się w opisie tego odcinka. Na dziś to już koniec pierwszego odcinka podcastu rozwojowego. Dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków. Pamiętajcie, że rozwój osobisty to klucz do sukcesu w każdej dziedzinie życia, nie tylko w marketingu sieciowym. Do usłyszenia.